Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Jakub Popiel, a to jest Kanał dla Słowa, czyli miejsce, w którym Słowo chce spotkać się z Twoim życiem. Nie wiem, czy się kiedyś zastanawiałeś, skąd tyle głupoty jest na tym świecie. Dlaczego w tym świecie jest tak źle i dlaczego ludzie są tak głupi i dlaczego takie głupie sytuacje Cię w życiu spotykają. Jeśli jesteś ciekaw, to zostaw łapkę w górę i ja postaram się odpowiedzieć w tym filmie na to pytanie, skąd w tym świecie jest tyle głupoty. Zaczynamy. A dziś weźmiemy sobie czytanie z Księgi Przysłów z ósmego rozdziału, wersety od dwudziestu dwóch do trzydziestu jeden. Pan stworzył mnie u początku swej drogi, jako pierwsze ze swoich dzieł w pradawnych czasach. Zostałam ustanowiona przed wiekami, od początku wraz z powstaniem ziemi. Zostałam zrodzona, gdy nie było jeszcze morskich głębin, kiedy jeszcze nie istniały źródła tryskające wodą. Zanim były osadzone góry, przed pagórkami zostałam zrodzona. Gdy jeszcze nie uczynił ziemi ani pól, ani zalążków okręgu ziemi. Byłam tam, kiedy ustanawiał niebiosa, gdy umacniał sklepienie nad otchłanią wód, kiedy w górze osadzał chmury i wyznaczał źródła głębinom, gdy wytyczał granice morzu, aby wody nie naruszyły jego nakazu. Kiedy umacniał fundamenty ziemi, trwałam wiernie u jego boku. Byłam jego rozkoszą każdego dnia, cały czas tańcząc przed nim, pląsając na okręgu jego ziemi. A w mojej rozkoszy mogą mieć udział synowie ludzcy. Dziś mamy fragment, który jest na pierwszy rzut oka trochę dziwny i niezrozumiały zupełnie, no bo mamy jakąś mądrość, która jest jak kobieta, która tańczy, która pląsa, jak Pan Bóg stwarza cały ten świat. Ale jest to fragment bardzo ważny dla chrześcijaństwa, bardzo ważny dla zrozumienia w ogóle Boga, świata. Zresztą zasadniczo każdy fragment w Biblii jest na jakiś sposób ważny dla zrozumienia Boga. Natomiast ten fragment odgrywał w chrześcijaństwie bardzo ważną rolę. Był on też, też takim fragmentem sporu Arian z, z, z chrześcijaństwem. Więc zobaczmy, co ten fragment mówi o nas i skąd to pytanie w, w tytule się wzięło właśnie, skąd tyle głupoty jest w świecie. Ten fragment pokazuje nam mądrość Bożą. Taka, no tu jest wiadomo, to jest literatura, już to nieraz tłumaczyłem, że Biblia to jest literatura, więc mamy tutaj <clears throat> spersonifikowaną mądrość Bożą.
która była z Bogiem od zawsze i która uczestniczyła w stwarzaniu świata. Co to nam mówi o świecie, które Pan Bóg stworzył? Że świat, który jest stworzony przez Boga, jest stworzony mądrze. Że ten świat jest logiczny, że on ma sens. Świat, który nas otacza, który może się e, właśnie nam wydaje, że my musimy się od niego oddzielić, musimy się od niego odsunąć, w ogóle nie brać udziału w życiu świata. No tak naprawdę ten fragment nam mówi, że świat, który stworzył Pan Bóg, jest światem logicznym, jest światem mądrym, jest światem dobrym. Tak? W Księdze Rodzaju przeczytamy o tym, że wszystko, co Pan Bóg stworzył, jest dobre. Tu czytamy, że wszystko, co Pan Bóg stworzył, jest mądre. I może to się wydawać naprawdę dziwne, no bo, no bo my tak nie przeżywamy tego świata. Ja nie słyszę raczej od, od innych wierzących ludzi, mówią, że ten świat jest wspaniały, jest tak cudownie wymyślony i w ogóle, i w ogóle. Tylko raczej wydaje mi się, że trochę w Kościele żyjemy w takim odcięciu się od świata, że my musimy tu stworzyć taką enklawę, że kiedy przychodzimy do kościoła, to jest tak fajnie, to taka inna planeta, a tam to jest wojna, jest, jest zgrzytanie zębów i w ogóle tylko ból i nic ciekawego. Otóż nie, otóż taka wizja rzeczywistości, taka wizja świata będzie błędna, ponieważ świat, który cię otacza, świat, w którym cię Pan Bóg stworzył, w którym cię postawił, jest mądry, jest logiczny. Tak? Cały ten układ wszechświata, tej fizyczności, praw natury fizycznych, to wszystko jest mądrość Boża. To jest wszystko mądre, to jest wszystko logiczne i to wszystko ma sens. I może to jest właśnie dla ciebie pytanie, bo może ty w swoim życiu właśnie tak przeżywasz świat, tak przeżywasz życie w tym świecie, mierzysz się z jakimiś trudnościami, no bo to jest wszystko głupie, to wszystko w ogóle się nie układa w tym moim życiu, mam takie ciężkie życie, a ciągle coś, a to, a tamto, a tamto. A może dzisiaj warto właśnie zatrzymać się nad tym fragmentem Księgi Przysłów i przyjąć to właśnie, że świat jest stworzony przez Boga w sposób mądry. Że to wszystko, to, jest to, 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 co cię otacza, to otacza cię właśnie mądrość Boża. To nie jest głupie, to nie jest bez sensu. I tak samo ty i stworzenie ciebie w tym świecie też nie jest bez sensu. To ma To ma, ma, ma swój sens. Twoje życie ma sens, dlatego że Bóg w swojej mądrości cię stworzył w tym świecie. Bóg w swojej mądrości postawił cię tutaj, w, w tych czasach. To wszystko ma sens i przez to dlatego życie twoje ma sens. Tak samo jak życie każdego człowieka ma sens, dlatego że jest stworzone z mądrości. Nie z przypadkowego jakiegoś tam, z, z jakiegoś przypadku, nie? Że nikt cię nie planował i nagle o, pojawia się, dobra, to se żyj. Nie. Pan Bóg to wszystko zaplanował, bo za to odpowiada Jego mądrość. Za twoje życie, e, mimo iż rzeczywiście możesz tego w taki sposób nie doświadczać. No bo tu się nasuwa pytanie, skoro Bóg w swojej mądrości stworzył ten świat i skoro to jest przemyślane wszystko, to skąd jest tyle głupoty w tym świecie? Skąd jest tyle zła w tym świecie? Dlaczego ty w życiu doświadczasz tyle zła, tyle właśnie... No właśnie, skąd ty tego tyle doświadczasz w życiu? Głupota nie bierze się z Boga. Głupota bierze się z człowieka. To znaczy Pan Bóg, stwarzając mnie i ciebie, dał nam niesamowite narzędzie do współtworzenia z Bogiem tego świata. Czyli możliwość podejmowania wolnych decyzji. I to, dlaczego w tym świecie się nie żyje tak mądrze i dobrze, jak to Pan Bóg zrobił, jak to Pan Bóg zaplanował, to za to odpowiadają moje i twoje decyzje. To znaczy, to my wprowadzamy nieład i chaos w ten świat, to my wprowadzamy irracjonalność w ten świat, to nasze decyzje tak naprawdę psują tą mądrość Bożą. Bo mądrość Boża to wszystko poukładała, mądrość Boża ułożyła plan na twoje życie, ale ty podejmujesz decyzje po swojemu, więc podejmujesz decyzje bardzo często sprzeczne z tym, co Pan Bóg widział. I jak Pan Bóg widzi linię taką e, powodzenia, niejako, nie wiem, czy to dobre słowo, no ale tą linię twojego życia, no to ty w, w międzyczasie podejmujesz setki nietrafionych, głupich decyzji i przez to twoje życie skręca raz w tą, raz w tą, w ogóle się wywraca. My bardzo często szukamy winnych poza nami, wiecie, w, w świecie, w, w rodzinie, no, wiecznie coś jest. Ale może dzisiaj warto się zatrzymać, ile głupoty i ile irracjonalności w ten Boży ułożony świat wprowadzam ja z moimi decyzjami. Ile w życiu podjąłem głupich decyzji, które zniszczyły życie mi, zniszczyły życie innym, które zraniły mnie, zraniły innych ludzi.
No każdy z nas niestety ma takich decyzji setki. Każdy z nas niestety podejmował bardzo głupie decyzje, które tak naprawdę właśnie są przeciw tej mądrości Bożej. Przeciw mądrości Bożej, przeciw temu poukładaniu tego świata przez Boga. I, i te decyzje, my bardzo często chcemy te decyzje zepchnąć na Boga. Ja często to słyszę, a niech Pan Bóg coś zrobi, żeby się, żeby się mój mąż zmienił, a żebym ja, mi się chciało wreszcie modlić. Żeby Pan Bóg sprawił, żeby mi się chciało modlić, żeby Pan Bóg sprawił, żeby mi się chciało czytać Biblię. No Pan Bóg tego nie sprawi. Możesz sobie dać spokój z takimi modlitwami. Pan Bóg tego nie sprawi, bo, bo Bóg nie złamie twojej wolnej woli. Ty w wolnej woli podejmujesz decyzję, że ci się nie chce. I co ma oczywiście swoje konsekwencje, że jak podejmujesz przez tydzień czasu, że ci się nie chce, no to później naprawdę ci się już nie będzie chciało. Nie? Jak z, na początku to był błahy powód, no to później to już tych powodów się gromadzi dość sporo i jest później trudno. Ale to i tak ty musisz podjąć decyzję, bo łaskę masz, łaskę każdy z nas ma, łaskę wiary, łaskę modlitwy. E, tylko problem jest w tym, że my z tego nie korzystamy właśnie, ponieważ my ulegamy tej głupocie i, i ponieważ my sami podejmujemy decyzje. I jeśli tych decyzji rzeczywiście nie skonsultujesz z Bogiem, no to, no to jest duże prawdopodobieństwo, że podejmiesz złą decyzję. Właśnie chociażby w takich, takich sprawach jak modlitwa, czytanie Biblii, przyjście do wspólnoty. Wiecie, to są wszystko nasze decyzje. To nie jest to, że, że coś, że ktoś, że, że, że Pan Bóg, a Pan Bóg temu dał, a mi nie dał. Tak naprawdę nie, nie rozwijam się duchowo, nie wiem, nie, nie modlę się, dlatego że takie decyzje podejmuję. I, i, i ta, to niemodlenie się jest konsekwencją moich decyzji, tak? I to nawet nie jest jednej decyzji, tylko to jest zawsze szereg różnych decyzji. Wiecie, ta rzeczywistość jest bardzo skomplikowana. Bardzo często jest trudno połączyć nawet podjęcie decyzji z jej, z jej skutkiem. My tego nie ogarniamy, nasz mózg tego nie potrafi ogarnąć tej, tej sieci powiązań, natomiast za to odpowiadają nasze decyzje. I za głupotę w tym świecie, za to, że w tym świecie się żyje źle, odpowiadają nasze decyzje. To my wprowadzamy nieład w, w ten świat. To my ludzie. I, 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 I każdy z ludzi ma możliwość podjęcia naprawdę bardzo tragicznych decyzji i niestety wielu ludzi z tego korzysta. Wielu ludzi korzysta bardzo źle ze swojej wolności, podejmując bardzo złe, irracjonalne wręcz decyzje. Zamiast Podejmować te decyzje w kierunku tak, wprowadzenia dobroci w ten świat, pomagania innym, bo gdybyśmy sobie wszyscy nawzajem pomagali, to by naprawdę wszystkim się żyło dobrze. Nie byłoby głodu na świecie, tych wszystkich wojen, tego wszystkiego. Tego by nie było po prostu. A przez to, że są ludzie, którzy chcą pomagać i są ludzie, którzy chcą mieć tylko dla siebie, no to przez to mamy wojny, przez to mamy wyzysk, przez to jest, jest, jest cały ten trud życia. Więc wierzę, że Pan Bóg chce nas dzisiaj trochę zresetować i cofnąć do tych ustawień fabrycznych, które są zawarte w tej Księdze Przysłów. Mamy skorzystać z mądrości Bożej. Mamy ją wziąć i mamy się nią nakarmić i, i podejmować mądre decyzje, żeby ustawiać ten świat do tego, jak Pan Bóg go wymyślił. I teraz ktoś by się mógł zapytać, a jak to zrobić? Jak powrócić do tych ustawień fabrycznych? Jak powrócić do tej mądrości Bożej? Kościół w tym fragmencie zasadniczo od zawsze widział, widział jako tą mądrość, którą tutaj mam przedstawione, widział to jako Jezusa Chrystusa. To znaczy, że to jest obraz Jezusa Chrystusa. Ta mądrość, ta pląsająca mądrość, która była z Bogiem od zawsze i to dla niej i przez nią się wszystko wydarzyło. W cały ten świat został stworzony. I to jest, myślę, że niesamowity fakt, który my też bardzo często pomijamy, że w zasadzie ten świat został stworzony przez Chrystusa, został stworzony dla Chrystusa i przez Chrystusa. I to mamy w prologu Jana już napisane, o tym logosie, nie? O tym słowie, że wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. Czyli to jest wprost, że ten świat został stworzony że dla Jezusa jakby, przez Jezusa i w Jezusie. Więc dlatego cały sens świata, cały sens tej mądrości to jest, jest zawarty w osobie Jezusa Chrystusa. Nie w jakiejś idei, nie w jakiejś abstrakcji, że my sobie teraz wymyślimy, że jakaś mądrość jest. Nie, ta mądrość ma konkretne imię, to jest Jezus Chrystus. Ta mądrość z Księgi Przysłów to jest Jezus Chrystus, który, który razem z Ojcem tworzył ten, ten świat. Nie? Więc jeśli chcesz powrócić do tej mądrości, chcesz powrócić do tych ustawień fabrycznych, to musisz powrócić do Jezusa. To musisz z Nim rozmawiać na temat twoich decyzji w życiu. Jeśli nie będziesz przegadywać z Jezusem decyzji w twoim życiu, to jest duże prawdopodobieństwo, że będziesz popełniać błędne decyzje. Że będziesz właśnie wprowadzać irracjonalność, chaos w ten świat, w swój świat i w świat e, ludzi, są, którzy są wokół ciebie. E, więc e, Jezus za mnie decyzji nie podejmie, ale tak naprawdę to ja z Nim mam skonsultować te wszystkie moje decyzje. Te, które mam do podjęcia w życiu. Od tych błahych po te wielkie. I teraz jak się to dzieje? Jak, jak ja mam przegadywać to z Jezusem? Bo to też nie będzie tak, że Jezus ci odpowie tak jak siostrze Faustynie w dzienniczku. Tylko to, to, ta rozmowa z Jezusem na temat moich decyzji to prawdopodobnie będą godziny modlitwy. Modlitwy, czy to będzie czytanie Słowa Bożego, czy to będzie adoracja, czy Eucharystia, czy jakakolwiek inna forma modlitwy, czy różaniec, naprawdę. Ale to jest to spotkanie z Bogiem, nie spotkanie z, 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 z nie wiem, z jakąś formą, że ja muszę coś odprawić, tylko spotkanie, żywe spotkanie z Bogiem. I teraz raz, to jest moja modlitwa, to jest mój kontakt na przykład ze Słowem Bożym, ale to jest też mój rozwój w wierze. To znaczy nie wystarczy sama modlitwa. Jeśli ja poprzestaję tylko na takim, że ja się będę modlił, a to się jakoś samo zadzieje, to się nie zadzieje, bo ty też masz w sobie mądrość, którą musisz rozwijać. Znaczy Pan Bóg w ciebie też wsadził tą mądrość, bo jesteś częścią tej mądrości, o której tu jest mowa, bo przez tą mądrość jesteś stworzony i Bóg ci dał możliwość podejmowania wolnych decyzji, więc dał ci też mądrość, którą my musimy rozwijać. Ona u Boga jest doskonała, u nas nie jest doskonała, ale my mamy tą mądrość karmić dobrymi rzeczami, mamy dobrymi treściami karmić, więc to nam pokazuje, że musimy się rozwijać duchowo. My nie możemy stać cały czas w miejscu, bo będziemy stać w miejscu, będziemy cały czas te same głupie decyzje podejmować. Mamy się rozwijać w naszej wierze, w naszej relacji z Bogiem. Mamy się też rzeczy dowiadywać różnych, e, mamy się też modlić. Jakby wiecie, to wszystko, to wszystko się składa na to, że kiedy przyjdzie mi moment podejmowania decyzji, to ja mniej więcej będę wiedział, jaką decyzję podjąć. Czasem to będzie bardziej wiadome, czasem mniej wiadome, bo czasem ci Jezus naprawdę bardzo konkretnie pokaże, a czasem ci wcale nie pokaże tego tak konkretnie. I, i, i będziesz się miotać i nie będziesz wiedzieć, dopóki nie podejmiesz decyzji. Natomiast no, to rzeczą też jedną z najgorszych, w której możemy utknąć, to jest brak podejmowania decyzji. To jest zawsze podjęcie tej złej decyzji, jeśli nie podejmuję decyzji. Więc w ogóle te decyzje nasze to jest w ogóle to jest klucz do sukcesu w, w życiu duchowym. Nie? To jest nauczyć się podejmować Dobre decyzje, Boże decyzje. Właśnie nauczyć się nasiąkać tą yy, mądrością. Więc zasadniczo to przepis jest prosty, jak mam być szczery. Przepis jest naprawdę prosty. Bóg jest mądry, On umie poukładać ten świat, bo już go tak poukładał od samego początku w mądrości, w harmonii, więc Bóg wie, jak to zrobić. Jedyne, co musisz zrobić, to się pytać Boga, musisz wziąć od Niego całą tą mądrość, uczyć się tej mądrości i wcielać ją w życie. Tyle. No właśnie. Teoria. W teorii to jest proste. W praktyce niestety takie nie jest, bo my nie lubimy właśnie się uczyć, nie lubimy tego no jakby rozgrzebywać. My lubimy bardzo szybkie, tanie rozwiązania. A to jest najgorsze, co można w życiu duchowym zrobić. Tanie, szybkie rozwiązania są absolutnym zaprzeczeniem życia duchowego, jakiegoś rozwoju. Niestety w życiu duchowym się do wszystkiego dochodzi ciężką pracą. Nie ma nic, że jest to takie proste, łatwe. Już, Duch Święty ci się objawi, ty już wszystko wiesz. Nie, naj, jeśli, jeśli, jeśli tak żyjesz i, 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 i myślisz, że na tym polega rozwój duchowy, to, to prawdopodobnie, wiem, że może niektórzy się na mnie obrażą, ale prawdopodobnie to jest twój umysł, to jest twój wymysł, bo, bo tak to nie działa. To czasem tak działa, to są takie momenty, że tak zadziała, że Duch Święty przyjdzie, tak, bach, jest zrobione. Ale to są raczej mniejszości. My tak naprawdę nie mamy czekać, aż się cud wydarzy, tylko mamy zadbać o te małe rzeczy, o tę małą moją codzienność, o te małe moje decyzje, bo one mnie doprowadzą w końcu do, do dużych decyzji. Więc tego się mamy, to mamy wziąć od Boga, czyli za każdym razem, kiedy spędzam czas z Jezusem, kiedy słucham Jego nauki, kiedy rozmawiam z Nim, kiedy się karmię Nim, no to za, za każdym z tych razów karmię się mądrością Bożą. I jest, staję się odrobinę mądrzejszy i odrobinę umiem lepiej decyzje podejmować. Ale jeśli rzeczywiście z tym wszystkim współpracuję, bo samo karmienie się nawet Eucharystią no może nic nie zmienić, bo to, to nie jest magia, to samo nie działa. Ty musisz podejmować decyzję, bo nawet jak jesteś nakarmiony, ty wiesz, co zrobić, to i tak ty musisz podjąć tą decyzję. Dramat nasz polega, że my nawet często wiemy, co zrobić, a i tak podejmiemy bardzo złą decyzję. I na koniec chciałem to zakończyć właśnie dwoma wersetami, których nie, nie czytaliśmy w tym fragmencie, a, ale które jakby zamykają ten fragment. Bo kto mnie znalazł, ten znalazł życie, a Pan darzy go swą życzliwością. Ale kto mnie obraża, ten niszczy swe życie. Wszyscy, którzy mnie nienawidzą, śmierć kochają. Jeśli obrażasz tą mądrość, to niszczysz swoje życie. Jeśli występujesz wbrew właśnie mądrości, no to występujesz wbrew życiu i niszczysz swoje życie. Eee, więc to jest właśnie o Chrystusie. To jest właśnie o Chrystusie. Jeśli Jego nie słuchasz, to wybierasz śmierć. Jeśli idziesz za Nim, Jego słuchasz, to wybierasz życie. Więc wybierz dzisiaj życie i mądre decyzje.